Ciao a tutti! Witam Was w kolejnym odcinku mini kursiku języka włoskiego na YouTube z ItalYOLO. Dzisiaj zajmiemy się dwoma najważniejszymi czasownikami w języku włoskim i nie, nie są to czasowniki mangiare, jeść i dormire, spać, chociaż to moje dwa ulubione, ale czasowniki avere i essere. Avere i essere, czyli mieć i być. Co jest ważniejsze? Odpowiecie sobie na to pytanie sami. I nie tylko o tym, moi drodzy, opowiem Wam przede wszystkim o tym, jak za pośrednictwem, przy pomocy tych dwóch czasowników wyrazić wszystkie Wasze najważniejsze emocje, uczucia i najbardziej skrywane życzenia. Zapraszam! Jak, moi drodzy, odmieniają się te czasowniki? Oczywiście nieregularnie, jako że są najbardziej używane w języku włoskim, odmieniają się nieregularnie. Avere. Mieć. Io ho, tu hai, lui, lei ha, noi abbiamo, voi avete, loro hanno. Okej, ten czasownik, moi drodzy, oczywiście, jak każdy inny czasownik w języku włoskim, nie wymaga zastosowania zaimków osobowych, czyli jego odmiana jest po prostu taka. Ho, hai, ha, abbiamo, avete, hanno. Ho 28 anni, quanti anni hai? Lui ha una sorella. Noi abbiamo una bella casa con un giardino. Voi avete il cane e loro hanno una bella macchina. E basta. Essere, moi drodzy, być. Formy, ja się ich za Was nie nauczę, natomiast ćwiczenia, które podrzucam Wam w linku, na pewno Wam pomogą lepiej zapamiętać te formy. Essere, sono, sei, è, siamo, siete, sono. Sono polacca, di dove sei? Lui è inglese, siamo stranieri, jesteśmy z zagranicy. Quanti anni siete insieme? Ile lat jesteście razem? Loro sono molto intelligenti, są bardzo inteligentni. Standardowa odmiana essere. Ok, i co? I tyle? Koniec odcinka? A nie, moi drodzy, mnóstwo wyrażeń tych pierwszej potrzeby, najważniejszych, posługuje się tymi dwoma czasownikami. Co ciekawe, w języku włoskim jest zupełnie na odwrót i to, co my mówimy na przykład z czasownikiem essere w języku polskim, na przykład jestem głodny, po włosku będziemy mówić czasownikiem avere, mam głód. No to zobaczmy, jak te wyrażenia wyglądają, bo one są naprawdę, naprawdę bardzo używane. Czasownik avere służy określaniu wielu naszych stanów, wielu naszych takich bolączek fizjologicznych, że tak powiem. Zobaczmy sami. Ho fame. Jestem głodny. Hai fame? Zapytasz kogoś, czy jesteś głodny. Nie sei fame. Nie jesteś, a czy masz głód? Hai fame? Sì, ho una grande fame. Strasznie jestem głodna. Sì, ho una fame da lupo, mówi się po włosku, si può dire in italiano. Una fame da lupo, jestem głodny jak wilk. Hai sete? Chce ci się pić? Sì, ho sete. Posso bere un bicchiere d'acqua? Ho sete. Chce mi się pić, czy mogę wypić szklankę wody?
Czyli odmieniamy czasownik przez osoby, a to sete, fame zostaje nieodmienione, bo to są rzeczowniki. Mam głód, mam pragnienie. Mam też zimno i ciepło. Ho freddo, o to już niedługo w Polsce, ho freddo, mam zimno. Hai caldo, ciepło ci jest. Avete caldo, ciepło wam. Macie ciepło dosłownie. Do wszystkich tych wyrażeń my w języku polskim używamy czasownika essere, a Włosi czasownika avere. Jest to bardzo, bardzo duża różnica. Ho sonno, kolejne wyrażenie, które my mówimy poprzez czasownik być, jestem śpiący, a Włosi mówią ho sonno, mam senność, chce mi się spać. Dziewczyna też powie ho sonno, a my powiemy abbiamo sonno. I we wszystkich tych przykładach to drugie słowo jest rzeczownikiem, więc nie będzie się odmieniało. My powiemy abbiamo freddo, zimno nam. Avete caldo, ciepło wam. Avete sonno, chce wam się spać. Więc te wyrażenia, moi drodzy, wszystkie my używamy z essere, Włosi używają z avere. No i warto je zapamiętać, ponieważ, tak jak mówiłam na początku, w zapowiedzi, one służą nam do opisywania naszych najbardziej takich elementarnych potrzeb fizjologicznych, prawda? Czasownik essere też bardzo użyteczny, ale będzie nam służył bardziej do opisywania naszych emocji, bo będziemy mówić tak jak zresztą po polsku. Sono felice, jestem szczęśliwa. Sono molto contenta, jestem bardzo zadowolona. Facet powie sono molto contento. Tak jak ja mówię Polacca, Polacco, sono molto contento, jestem zadowolony. Sono molto felice, powie mężczyzna. Jestem bardzo szczęśliwy. Sono molto felice, sono molto contento. Sono molto sorpreso, jestem bardzo zaskoczony. Sei sorpresa? Jesteś zaskoczona, dziewczynko? Że to takie łatwe. Sei sorpresa? Siete sorpresi? Che è così facile? Siete sorpresi? Jesteście zaskoczeni? Sei triste? Jesteś smutna? Sei arrabbiato? Jesteś zdenerwowany, albo sei arrabbiata, jesteś zdenerwowana. Do tych czasowników, do tych wyrażeń, które używają, które opisują nasze emocje, będziemy właśnie używać czasownika essere, czyli dokładnie tak jak w języku polskim. Bardzo użyteczne dwa czasowniki, essere, avere. Warto je zapamiętać, warto zrobić ćwiczonka, które podlinkowuję Wam pod moim filmikiem. Zostawcie lajka, pamiętajcie, polubcie stronę ItalYOLO na Facebooku, bo tam się wiele dzieje. Między innymi informuję o warsztatach. Dla tych z Was, którzy mieszkają w Krakowie lub bliżej, jest ta okazja, żeby ze mną się zobaczyć na żywo i wziąć udział w warsztatach. No a przez stronę ItalYOLO Nauka Włoskiego na Facebooku możecie również się ze mną skontaktować. Nie zadawajcie mi, moi drodzy, jakichś bardzo skomplikowanych pytań przez priv, ponieważ ja zwyczajnie nie jestem w stanie już na te pytania od Was odpisywać. Zadajcie je w komentarzach pod filmikiem. Jeśli macie jakieś pytania, a ja znajdę chwilę, to chętnie na nie odpowiem. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję Wam, vi ringrazio per oggi. Ciao, ciao, ciao!